Dzień dobry Państwu. Będę mówił na temat naszych prac w Instytucie Fizyki dotyczących tak zwanych zielonych źródeł energii. My się zajmujemy zmodyfikowanymi krzemowymi ogniwami słonecznymi. No i o tym bardzo krótko odpowiem. Pokażę też taki bardzo prosty demonstrator ogniw, które wytwarzamy. Problem, przed którym, przed którym stoimy, to jest dostarczenie więcej i więcej energii, ponieważ zapotrzebowanie na energię w ostatnich okresie czasu rośnie ustawicznie. Jeżeli ogólnie na energię to jest między jeden a jeden i trzy dziesiąte procent rocznie, to energię elektryczną to już jest ponad dwa procent rocznie i zbliża się to zapotrzebowanie na energię elektryczną do trzydziestu procent całkowitego zapotrzebowania na energię. No i tutaj te dane, które pokazuję, że zapotrzebowanie na energię w ostatnich stu lat wzrosło szesnaście razy, robi wrażenie. Musimy podwoić moc zainstalowaną w energetyce do połowy dwudziestego pierwszego wieku. Dlaczego to jest wielkim problemem? Ponieważ energetyka niestety wiąże się z olbrzymią emisją gazów cieplarnianych. Rocznie dodawane jest około dziewięć miliardów ton C O dwa do atmosfery i zawartość C O dwa w atmosferze przekroczyła czterysta P P M i nadal wzrasta. To są już ilości, które prowadzą do obserwowanych zmian klimatycznych. Energetyka tutaj jest głównym niestety trucicielem, ponieważ czterdzieści procent energii elektrycznej wytwarzanej obecnie wytwarzane jest w elektrowniach, które wykorzystują kopaliny czy węgiel, ropę naftową czy też gaz. Ponadto ropa naftowa dominuje w transporcie. No i rzeczywiście te dane, które tu Państwu pokazuję, potwierdzają ten główny wkład energetyki, energetyki węglowej do emisji C O dwa do atmosfery. To są ilości no już przerażające i tutaj musimy zrobić olbrzymi wysiłek, żeby zablokować dalszy wzrost ilości C O dwa w atmosferze. Zielona energia, zielona energetyka, no to są przede wszystkim elektrownie wiatrowe, energetyka słoneczna, w tym głównie to jest fotowoltaika, elektrownie wodne. No i plany, które w tej chwili są ogłaszane, są bardzo ambitne. Chcemy, żeby już wkrótce pięćdziesiąt procent energii pochodziło ze źródeł, które są niskoemisyjne.
Dotyczy to nie tylko energetyki, ale chcemy, żeby dotyczyła też ogrzewania mieszkań, czy też e, transportu. Stąd głośno jest na przykład o samochodach elektrycznych. Co my robimy? Jakie są nasze rozwiązania? My zaczęliśmy pracować nad nową architekturą ogniw krzemowych, bardzo uproszczoną, wprowadzając do ogniw warstwy tlenkowe i nanostruktury tlenkowe. Tutaj pokazuję między innymi matrycę nanosłupków Z N O, tak żeby takie ogniwa z jednej strony miały zbliżone wydajności do tych produkowanych, a jednocześnie były prostsze w produkcji, bezpieczniejsze dla środowiska, no i głównie, co najważniejsze w tym wszystkim, tańsze. No i pokażę kilka takich króciutkich filmików, jak takie systemy działają, zaczynając od takiej płaskiej architektury, a potem pokażę taką architekturę, którą zawiera też słupki. To nie jest pełna nasza działalność w tematyce fotowoltaiki. Opracowaliśmy technologię pokryć antyrefleksyjnych, tak żeby ograniczyć ilość światła odbijanego od ogniwa, to zwiększy nam wydajności. Jak również pracujemy nad alternatywnymi materiałami do krzemu. Takim materiałem na przykład jest tlenek miedzi. Tutaj mamy bardzo oryginalne, nowe rozwiązanie, nową technologię, bardzo tanią, która no, może nam umożliwić wytwarzanie ogniw i to bardzo tanich ogniw z wykorzystaniem tego materiału. Podsumowując naszą aktywność w, w tym bardzo krótkim wystąpieniu, co robimy w obszarze fotowoltaiki, muszę powiedzieć, że nasze podejście ma szereg zalet.
Używamy technologie, które są bardzo tanie. Procesy technologiczne są bezpieczne dla środowiska. Bardzo uprościliśmy konstrukcję ogniw fotowoltaicznych, a co się przy, za tym kryje, to możliwość zwiększenia produkcji, obniżenia cen. No i przede wszystkim no, musimy dbać o nasze środowisko, więc eliminujemy wiele szkodliwych substancji chemicznych używanych teraz przy produkcji ogniw. Stąd nawet od tej strony te podejście wydaje się bardzo ważne.